Witajcie, moi drodzy, dzisiaj szczególny dzień dla polskiego rapu. Trzecia rocznica śmierci Tomka Chady. No i też dzisiaj miałby swoje urodziny Magik, jeden z najlepszych polskich raperów. Kto nie pamięta, to przypominam. Ja nie znałem obydwu panów, ale wiadomo, słuchałem ich muzyki. Ale dobra. Co odjebał Żuromski? Żuromski poszedł zrobić show na cmentarz, co już przychodzi największe dno, nie? Można, dużo rzeczy można, ale chodzić na cmentarz i robić takie rzeczy? Żuromski, coś ci kurwo powiem. Dziewiątego kończy się lockdown, a jak nie wiesz dlaczego dziewiątego, dlatego żebyś kurwo jebana mogła iść na rocznicę smoleńską. I tylko dlatego, kurwa. To jest po prostu jesteś dnem dna, szambem, szlamem i czym wszystkim co najgorsze. Dziś też po długiej przerwie, yy, przepraszam, po długim oczekiwaniu doczekaliśmy się disa na sobotę Jongmena. Sami sobie oceniajcie. Yy, zobaczyliśmy też teledysk Murem za Sobotą. Też sobie sami ocencie. Ja dalej jestem za Sobotą. Uważam, że nie powinno się robić takich akcji w internecie, pomawiać na gębę i tak dalej, bo papieru nikt nie widział. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Wy oceniajcie sobie sami. A do ciebie, Żuromski, ty pizdo jebana, kurwa, ogarnij się wreszcie. Aha, słyszałem ponoć, Żuromski poszedł do pracy. <laughs> Tak, na, na pocieszenie wam powiem. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej.